Chciałem w imieniu zarządu Klubu Sportowego Sokół tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć Sokółka serdecznie przywitać wszystkich kibiców oraz drużyny uczestniczące w wojewódzkich eliminacjach Polski, Halowego Pucharu Polski w futsalu. W dniu dzisiejszym odbywa się turniej eliminacyjny, tak jak wcześniej wspomniałem. W turnieju tym udział biorą cztery drużyny. Jest to drużyna Sokoła Sokółka, Sokoła tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć Sokółka, czyli my jako gospodarze tych eliminacji, oraz drużyny Znicza Suraż, a także reprezentacji Podlasia do lat dwudziestu. Niestety z przykrością musimy stwierdzić, że reprezentacja Podlasia do lat dwudziestu no, niestety nie dotarła na dzisiejsze eliminacje. Trochę szkoda, bo na pewno podniosłoby to też poziom naszych, naszego turnieju. Ale zagrają trzy drużyny, tak, nasz Sokół tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć, Sokół Sokółka oraz Znicz Suraż. Mam nadzieję, że wszyscy kibice będą się dobrze bawić. Chcielibyśmy tylko przypomnieć o tragedii, która wydarzyła się w ostatnich dniach we Francji, dlatego każdy mecz, który będzie się rozpoczynał, zaczniemy minutą ciszy, na, aby po uczcić pamięć osób, które zginęły. Dzisiejszy turniej jest turniejem eliminacyjnym, więc drużyna, która w dniu dzisiejszym zwycięży, zdobędzie największą ilość punktów, przejdzie do dalszej części eliminacji. Finał e, wojewódzkiego Pucharu Polski w, w piłce halowej odbędzie się w Grajewie bodajże pod koniec listopada, jak dobrze pamiętam. Tam spotkają się najlepsze drużyny z wszystkich eliminacji, które odbyły się w województwie podlaskim.